Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Andrzej Piasek Piaseczny, wzdychaj do niego setki kobiet, on wybrał inaczej. Andrzej Piasek Piaseczny, wzdychaj do niego setki kobiet, on wybrał inaczej. W sercu Andrzeja Piaska Piasecznego, czterdzieści siedem lat. Od lat niepodzielnie króluje tylko jedna kobieta, jego mama Alicja. Artysta nie tylko sprowadzi Piotr do swojego domu w Górach Świętokrzyskich, ale i poświęca jej wiele uwagi. To najważniejsza osoba w jego kreska życiu. Ostatnio artysta dał temu wyraz, publikujce na profilu internetowym jej Z D J z podpisem, dzisiaj moja mama Alicja, wituje swoje osiemdziesiąte urodziny. Na tym rzecz jasna się nie skończy, bo cała rodzina, w tym siostra i brat artysty, została zaproszona na zwity krzykreska do klasztoru misjonarzy Oblatów Maryi Niepokalanej. Po uroczystej mszy w bazylice spotkali się na pocztunku w zakrystii. Byby czerwone rukreskę e, tort, szampan i moc serdecznych kreska yczet dla jubilatki. Kiedy się spotykamy, zawsze jest sympatycznie i rodzinnie, tak dzikowa bagociom za przybycie pani Alicja. S Z C Z, cię na twarzy mamy sprawi, bo Andrzejowi Piasecznemu ogrom przyjemno, ale, jak sam podkreślił, chce by przy swojej matce zawsze, nie tylko od wit a. Tym bardziej kreska E zdaje sobie spraw, i kreska jego relacja z ni podlega nieustającym zmianom. Gdy dorastamy, zmienia się nasz stosunek do rodziców, stwierdził w jednym z wywiadów. Najpierw jest dla nas cabym, wiatem, później troszkę się tego uzale kreska nienia wstydzimy. A potem je odbudowujemy na innych zasadach. Wiz z mam jest dla niego tym wa kreska niejsza, kreska e z ojcem trudno by bo musi dogada. Dopiero kiedy wokalista był na studiach, a u taty stwierdzono chorób nowotworow, odnaleźli nieporozumienia. Z mam by bębli kreska ej, C Z, ciej rozmawiali my. Ojciec by wymagajcy, miałem wra kreska e nie, kreska e nie wszystkie moje kreska życiowe wybory akceptuje.
To się zmieni, bo, gdy zapadł na raka, przyzna w ubiegłym roku w rozmowie z dziennikarzami. Przed śmierci tata Z D kreska Y mi powiedzie, kreska E jest ze mnie dumny. Trudno opisa, jak wa kreska neby by dla mnie T S bowa. Nie wiem, czy ja mu odpowiedziałbym, kreska E T kreska jestem z niego dumny, ale mam pewno, kreska E ojciec zna moje uczucia. Po śmierci ojca relacje z rodzin stały się dla artysty tym cenniejsze. Regularnie dzwoni do rodzeństwa, brata mieszkającego w Pionkach i siostry, na co dzień kreska ojcej w Wielkiej Brytanii. Czasem kreska artuje, kreska e teraz to on czuje się odpowiedzialny za swój mam. Teraz to on zabiera ją na zakupy i wspólne wyjazdy. Niedawno z rozrzewnieniem wspomina czas, jaki kilka lat temu spędzili we dwoje na pla kreska Y na Florydzie. Przed oczami ma jeden obraz. Skaka batak po dzieci cemu, biba od niej rado. Wtedy przypomniałem sobie, jak dawno temu przytulałem się do niej i czułem falcie ba. Ta fala wróci ba po latach, w banie w tamtej chwili, mówi autor erotyku mocniej.